No a teraz Patryk Serwański, fakty sportowe.
Stefan Peterhansel blisko zwycięstwa w rajdzie Dakar. Francuz wygrał poprowadzony po wydmach 13 etap i w klasyfikacji generalnej aż o 42 minuty wyprzedza Naniego Romę. Krzysztof Hołowczyc dotarł do mety 12, a Adam Małysz 28.
Ja się niezmiernie cieszę, że przejechałem całe te wydmy bez zatrzymania się. Przejechaliśmy naprawdę bardzo płynnie i to można być z siebie nawet dumnym, bo wiele samochodów dzisiaj pozostawało, zakopało się, gdzieś tam spadały, rolowały się, no nie wyglądało to za ciekawie.
Wśród motocyklistów prowadzenie po błędzie nawigacyjnym stracił Marc Coma, nowym liderem Cyril Despres. Więcej o rajdzie na www.interia.pl. Nici ze skakania w Bad Mittendorf. Silny wiatr i padający śnieg uniemożliwiły wczoraj rozegranie konkursu Pucharu Świata w lotach narciarskich na skoczni Kulm.
Większym problemem od tego śniegu był wiatr i on powodował to, że musiały być przerwy, w których zasypywało tory. Organizator sobie nie do końca mógł poradzić z odśnieżaniem tych torów.
Mówił Łukasz Kruczek. Dziś organizatorzy chcą przeprowadzić aż dwa konkursy w lidze NBA, derby Los Angeles i porażka Lakersów z Clippersami 94-102. Nie pomogły aż 42 punkty Kobiego Bryanta. Na koniec Serbia. Właśnie tam rozpoczną się dziś Mistrzostwa Europy w piłce ręcznej. Główni faworyci do złota to Francuzi, Chorwaci i Duńczycy. No ale o medalu marzą także Polacy. W pierwszym pojedynku już za nieco ponad 9 godzin zmierzymy się z gospodarzami turnieju.
Będzie na pewno to mecz, który będzie miał w późniejszym etapie duże znaczenie. No ogólnie w sumie wszystkie zespoły prezentują się ciekawie, więc na pewno te pierwsze spotkania będą bardzo widowiskowe i emocjonujące do końca.
Mówił Patryk Kuchczyński. Nasi kolejni grupowi rywale to Słowacy i wspomniani Duńczycy.